Moi kochani, teraz czytanie będzie dla singielek, czyli wyłącznie dla pań, które są same. To, to będzie tak e, dla pań, które są singielkami, które obecnie są same, nie w związkach, tylko takie czytanie pozytywne, tak? Zobaczymy, co wyjdzie. Czy to... No, zobaczymy, jak to będzie, tak? Takie pozytywne troszeczkę. W, w kwestii takiej, że panie nie są w relacji, w związku, tylko no to, żeby trochę ten humor poprawić w jakiś tam sposób. Dobrze, zaczynamy. Główna energia osiem mieczy. E, drogie singielki, tutaj e, widzę u Was e, tak, jak, no po prostu e, byłyście po takim związku, który no trudno Wam było to rozstanie jakoś yy, przeboleć, po prostu w jakiś sposób, może nie przeboleć, ale chodzi o to, yy, że no yy, bardzo trudno było Wam yy, jakoś po, no, do rozstania doszło w bardzo taki może sposób dla Was bolesny. Yy, Ten powód mógł spowodować to, że bardzo taki w waszą stronę, drogie panie, no po prostu taki dostałyście bolesny cios w wasze jakby serce, coś takiego. I bardzo ciężko to znosiłyście. Na, na ten czas, na ten moment i chwilę bardzo dobrze sobie radzicie same.
Jakby no nie potrzebujecie tego partnera, bo naprawdę super sobie radzicie, jesteście mm, takie, mm, takie kobietki, które ze wszystkim sobie dają radę. No, no po co? Byłyśmy w związku, a, ale co to był za mężczyzna, tak? Że i tak jak przyszło co do czego, to same musiałyśmy wszystko załatwiać czy cokolwiek, tak? A z niego była taka, za przeproszeniem, mm, oczywiście, no, no nie chcę, no bo nie chcę obrażać, no ale co to był e, za facet, no taka mm, dupa wołowa, <laughs> można powiedzieć. E, no to nie był facet, no to, to, to było takie dziecko, no to on nie był gotowy po prostu na związek, tak? A, a wymyślałyście wcześniej inaczej, tak? A on, no może tak, jak wy, zadecyd- jak wy podjęłyście jakąś decyzję, a no to może rzeczywiście tak będzie lepiej, no zgadzał się, tak? Ale i tak jak przyszło co do czego, wy musiałyście wszystko ten. No i później jeszcze na koniec, jak był, było koniec związku właśnie, to jeszcze, że niby y, wy się przyczyniłyście może do tego rozpadu, tego, tak? To był taki cios w waszą stronę, więc na, na tą chwilę nawet nie myślicie o związku znów. Coś dobrze wam, tak jak jest, jest teraz, tak? W tej chwili. Dobrze, kobietki. Pa.